Nasz region zaskakuje. Dzisiaj gościmy w winnicy w Mnichu Witaj Słońce. O tym, jak powstawała winnica, jak smakuje własne wino oraz o planach na przyszłość mówią nam właściciele Sylwia i Arkadiusz Prośniewscy. Czy Polska może się komuś kojarzyć z wybornym rodzimym winem? Jeśli ktoś odwiedzi jedną z polskich winnic pod Kutnem, będzie zaskoczony jakością powstającego tam trunku i stanie się entuzjastą rozwoju młodego polskiego winiarstwa. Pionierska w tym regionie winnica po obfitych pierwszorocznych zbiorach już pozwala cieszyć się smakiem swoich rodzinnych wyrobów. W dwa tysiące osiemnastym roku w okolicy Kutna w miejscowości Mnich zaczęła powstawać największa winnica w województwie łódzkim i jedna z najnowocześniejszych w Polsce. Przyszedł czas, w którym miłośnicy trunku mogą napić się pochodzącego z niej wina. Winnica Witaj Słońce to miejsce powstałe z pasji bankowca i analityka rynku przy wsparciu synów, przyjaciół i środków unijnych. Na powierzchni dwóch hektarów znajduje się tu pięćdziesiąt jeden rzędów winorośli i ponad dziesięć tysięcy winorośli, z czego większość stanowią te do produkcji wina białego. W pierwszym roku zbiorów, czyli dwa tysiące dziewiętnastym, w winnicy zebrano siedem ton owoców i wyprodukowano czterdzieści dwa hektolitry wina. Sława wina spod Kutna sięga od morza po kojarzone z winiarstwem okolice Zielonej Góry. Smak wzbudza zainteresowanie sommelierów oraz restauracji. Poza możliwością degustacji wina i jego sprzedażą, winnica już niedługo oferować będzie szereg zajęć aktywizujących, nie tylko dla miłośników tego wyjątkowego napoju. Zadowolenia z obecności tego typu infrastruktury w gminie nie kryje włodarz, mając nadzieję na liczne odwiedziny turystów, którym gmina Oporów obok zamku będzie się kojarzyć z winnym smakiem.
Gmina Oporów przede wszystkim jest znana z tego, że posiada takie obiekty jak Zamek Muzeum w Oporowie, ale również klasztor Ojców Paulinów, zresztą pobudowany w tym samym okresie. Myślę, że jest bardzo popularne, zarówno jedna, jak i druga budowla. Zamek ma badania, które określa liczbę odwiedzających osób i jest to w tej chwili około kilkunastu tysięcy rocznie. Natomiast no, klasztor myślę, że odwiedza co najmniej podobna liczba odwiedzających turystów. Sądzę, że taka winnica na pewno spowoduje, że tych ludzi odwiedzających nasz zakątek będzie coraz większa.
W uprawie winorośli najważniejsze jest wykorzystanie potencjału lokalnego klimatu i doświadczeń innych polskich winnic. To z sukcesem robią właściciele, dla których własna winnica to wciąż nie biznes, a pasja po godzinach pracy zawodowej. Doskonale pamiętają smak pierwszej degustowanej produkcji, mają też swoje ulubione szczepy.
Przede wszystkim jest to miłość, miłość do ziemi, do roślin, które tutaj widzimy, do ludzi, może na końcu do wina, ale też. Też kiedyś jeździliśmy trochę po Europie i zawsze ten widok winnic, skłonów, ale przede wszystkim widok roślin zawsze powodował, że To serce tak trochę szybciej biło i powodowało, że jesteśmy bardziej zrelaksowani. Także po prostu było takie cudowne, miłe uczucie i super, że możemy przenieść to tutaj na ten rynek nasz lokalny i polski. I jak się okazuje, to jest jednak bardzo dobry pomysł. Zarówno nasza winnica, jak i inne winnice w kraju bardzo dobrze sobie radzą, produkują świetne wina. Także pomysł taki raczej bardziej z serca. Winnica powstawała przez kilka lat. Na początku oczywiście był ten pierwszy krok i był to pomysł. I on już trochę kiełkuje w naszych głowach. Potem mieliśmy konsultacje z osobą, która zajmuje się zakładaniem winnicy. I ten etap w zasadzie chyba trwał najdłużej, dlatego że było badanie gleby, było badanie tej, jakby, tej okolicy, czyli tak naprawdę nachylenie tej powierzchni, którą, którą tutaj widzimy. Z pozoru wydawać by się mogło, że to jest boisko piłkarskie, czyli jest po prostu bardzo płasko i bardzo prosto, a się okazuje, że tak nie jest do końca i że i potem po kilku latach, w zasadzie chyba po dwóch latach, okazało się po tych wszystkich badaniach, po tych wszystkich analizach, po analizach opadów, po analizach różnych właśnie meteo, że no chyba powinno się udać i tak zaryzykowaliśmy. Mogę tutaj dodać, że odbyło się to ze wsparciem Agencji Restrukturyzacji i Modernizacji Rolnictwa, bo też no, jako rolnicy składaliśmy tam wniosek z prośbą o dofinansowanie części założenia plantacji. No i tak oto powstała nasza winnica Witaj Słońce w dwa tysiące osiemnastym roku, czyli już jest, mamy dwa lata i jakiś miesiąc. W nazwie to kryje się wiele rzeczy. Po pierwsze, jeżeli Państwo spojrzycie sobie na budynek enoturystyczny, który się teraz buduje, tam są na górze trzy pokoje i każdy, kto będzie chciał spędzić tam noc, rano obudzi go słońce, będzie witało go słońce. Ale przede wszystkim to jest to, że słońce to jest ogromna energia, natura, radość. A witaj. Dlaczego? Dlatego, że po prostu każdy jest tu bardzo mile widziany.
Winnica już niedługo zyska nowe oblicze. To przez budowę infrastruktury agroturystycznej. Poznamy tam bliżej proces tworzenia wina, uczestnicząc w zbiorze połączonym z tradycyjnym ugniataniem gron. Odbywać się tu będą również warsztaty promujące ideę slow life, czyli spokojnego życia bez pośpiechu, w którym docenia się każdą chwilę. Właściciele winnicy zapowiadają, że każdy będzie mógł odwiedzić winnicę i uczestniczyć w jej życiu.
Naszą winnicę staramy się prowadzić w stylu eko. To znaczy nie mamy jeszcze oczywiście certyfikatów ekologicznych tej plantacji, niemniej jednak Ograniczamy ilość zabiegów chemicznych i przede wszystkim nie stosujemy tak zwanej ciężkiej chemii. Nie stosujemy żadnych herbicydów na plantacji, stosujemy jedynie naturalne preparaty. Mamy dziewięć odmian winorośli. Dwie trzecie tych odmian to są odmiany białe, natomiast jedna trzecia to odmiany czerwone. Do odmian, jeżeli chodzi o odmiany białe, to mamy Solaris, Johanniter, Muscaris, Biankę, Seyval Blanc. Natomiast jeśli chodzi o odmiany czerwone, dominuje odmiana Regent, następnie Cabernet Cortis, Marshal Foch i Leon Milo. Bardzo się cieszymy przede wszystkim, że udało nam się doprowadzić do plonu, do plonu wysokiej jakości, z którego udało się zrobić rewelacyjne wino.
Czy sami Państwo dbają o całą plantację winorośli? Jak to wygląda?
Robimy to sami przy wsparciu rodziny. Prowadzimy tą plantację rodzinnie. No i uważam, że to jest bardzo fajna inicjatywa z tego względu, że taka praca jest przyjemna, integruje, pozwala nam się zrelaksować po pracy, ponieważ oprócz gospodarstwa też pracujemy zawodowo, no więc jak gdyby to jest taki doskonały relaks. Czasem rzeczywiście tego czasu troszeczkę brakuje, ale radzimy sobie. Mamy w budynku trzy pokoje gościnne. Zapewne w okresie wakacji zakończymy tą inwestycję i oddamy to wszystko do użytku i będą one do dyspozycji naszych przyszłych gości. Atrakcje, jakie tutaj planujemy, no to większość tego wszystkiego będzie związana z tą plantacją i <clears throat> będzie można no oczywiście odpocząć, przespacerować się wśród tych krzewów. Na pewno będzie tutaj miejsce na zrobienie ogniska. Na pewno będziemy chcieli naszym gościom udostępnić rowery, żeby mogli po najbliższej okolicy się poruszać i zwiedzić ją. No i oczywiście numerem jeden będzie wino, <laughs> które planujemy oczywiście promować poprzez ten budynek. I naszym założeniem i naszym celem jest, że podczas tego pobytu, odpoczynku tu na naszej winnicy Będzie serwowane wino. No i oczywiście to, to wino też będzie można zakupić później do siebie do, do domu, po pobycie. No i chcemy generalnie, nie tak jak powiedziałem, żeby to wino towarzyszyło podczas relaksu naszych gości.
Właściciele zdecydowali się związać swoje życie z uprawą winorośli i produkcją wina. I są efekty. Wino, jakie tam powstaje, to produkt wysokiej jakości. Ma swój oryginalny smak, wyjątkowy aromat i coraz szersze grono sympatyków. A służący głosem doradczym winoznawca już sugeruje wysyłanie lokalnego wyrobu na winne konkursy. Jeszcze nieraz usłyszymy o winie spod Kutna. Wino z rodzinnej produkcji jest do kupienia na miejscu w winnicy, bezpośrednio u producenta. Warto, bo to dobra okazja do poznania ludzi pełnych pasji do wina i potrafiących dzielić się swoją pasją z innymi. A lampka wina wypita bezpośrednio po spacerze między rzędami winorośli ma naprawdę wyjątkowy smak i aromat.